Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy mega smaczne stripsy z kurczaka, takie jak w K F C i w takiej samej panierce, mega chrupiącej. Do tego polecam sos curry. Wszystko bardzo smaczne. Zapraszam Was na krótki filmik i do wspólnego gotowania. Do przygotowania chrupiących stripsów z K F C potrzebujemy pół kilo piersi z kurczaka, dwa jajka, pół szklanki mleka, szklanka mąki do ciasta, łyżka soku z cytryny, papryka słodka, ostra, proszek do pieczenia, mąka do obtoczenia mięsa, no i olej do głębokiego smażenia. Piersi z kurczaka kroimy na kawałki. Dłuższą pierś przecinamy tak, aby były kawałki takiej grubości, około centymetrowej. Nie będziemy ich rozbijać, bo nie trzeba. Mięso doprawiamy pół łyżeczką soli, około pół łyżeczki słodkiej papryki i pół łyżeczki ostrej papryki. Mieszamy. Przygotujemy teraz ciasto. Wlewamy mleko, łyżeczkę soku z cytryny, dwa jajka, mąka, pół łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczka soli, łyżeczka słodkiej papryki i łyżeczka ostrej papryki. Wszystko dokładnie mieszamy. Powstało nam ciasto jak na naleśniki, tylko troszkę gęstsze i takie właśnie ma być. Mięsko już mamy przyprawione, ciasto zrobione. Mąkę wsypałam do pojemnika, teraz będziemy obtaczać mięsko w cieście i mące. Kawałki kurczaka dobrze obtaczamy w cieście. Muszą być całkowicie pokryte. Tak przygotowanego kurczaka strzepujemy z nadmiaru mąki i układamy na desce. Na mocno rozgrzanym oleju smażymy nasze stripsy. Ja będę smażyła w frytkownicy, ponieważ temperatura jest tutaj wyższa. I ładniej się wypieką.
Kurczak piekł się około dwie minuty, dwie trzy minutki. Teraz wykładamy na talerz wyłożony papierem w celu odsączenia stłuczyć. Przygotujemy teraz do naszych stripsów ekspresowy sos curry, czyli potrzebujemy do niego dwie łyżki majonezu, dwie łyżki jogurtu naturalnego, albo trzy. No. Łyżeczka curry, łyżeczka cukru, dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę i jedna łyżka ostrego keczupu. Wszystko mieszamy. Stripsy już się upiekły. Mają bardzo ładną panierkę, taką jak w K F C. Są soczyste w środku, panierka jest chrupiąca, ładnie przylega do mięsa. Naprawdę polecam ten przepis. Nie są aż tak bardzo tłuste. Teraz zrobimy test. Nasza pierś już jest upieczona, chrupiąca, piękna. Hmm. Pyszne, rewelacyjne. Panierka chrupiąca. Są lekko ostrawe, rewelacyjne. Moi drodzy, subskrybujcie mój kanał, pozwoli mi się to rozwijać. Ja już Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.